Aby z wybrzeża Adriatyku dostać się do Virpazaru nad Jeziorem Szkoderskim, nie unikniemy korków w Barze i jazdy tunelem.
Ciągle to samo. I to wszystko.
Trasę z Baru do Virpazaru bez korków możemy przejechać koleją za niecałe 2 euro. W latach 70. połączono Bar z Belgradem i jak widać tabor pamięta te czasy. Zamiast obligatoryjnego rejsu po jeziorze zwiedzamy okolice. Zaczynamy od górującej nad Virpazarem twierdzy Besac. Odrestaurowana w 2013 roku stała się skarbnicą lokalnych legend, m.in. o Morzu Łez, które zamieniły się w największe na Bałkanach jezioro, miejscem promocji lokalnych win, hotelem. Walory strażnicy ocenimy, lustrując okolice z punktu widokowego.
Tak. To sobie zrobisz, ten niebieski, wiesz?
Jadąc po krawędzi drogą P16 przez miejscowość Godinje, dojedziemy do brzegu Jeziora Szkoderskiego, jeziora, którego główną atrakcją są rejsy w poszukiwaniu odjazdowych widoków i polowanie na rzadkie gatunki ptaków. Ustrzelić można kormorana, pelikana, perkoza. Umiejętności latania zazdrościli ptakom pensjonariusze tego więzienia. Oto Tvrdawa Grmżur. Przy plaży lokalne specjały oferuje gozdiństwo Orlicz. A jest w czym wybierać. W miejscowości Godinje warto spróbować darów ziemi, jakie wyrosły na Wrzino Farm House. Od 14 pokoleń, co widać, ta firma specjalizuje się w produkcji wina i zaprasza na degustacje, których efektem może być cokolwiek nieostre spojrzenie na rzeczywistość. 10 euro za butelkę, tyle kosztowała nas pamiątka z Godinje.
W lepszym nastroju wracamy do Virpazaru. Wycieczkę po krainie smaków kończymy w Silistria, restauracji na wodzie, otwartej na wszystko, nie wyłączając pań i polityków. Mijamy centrum wynajmu łodzi i główną drogą jedziemy w kierunku Rijeka Crnojevica, aby wydać zaoszczędzone w Virpazarze euro.
Bo tutaj jest taka twierdza, wiesz?